Zapyta, czemu taki tytuł, a nie inny. No, kurde. Bo tamten nie ma włosów, a ja mam. Pozwoliłem sobie nazwy użyć. Cześć mordy. E, no kurde, niby ciepło jest, kurtkę założyłem, a niby ciepło jest. <clears throat> Filmik wam rzuciłem <clears throat> z unboxinga. Unboxingów mało robię, bo mało co kupuję, mordy. E, ale musiałem teraz coś kupić do, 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 do mojej kolejnej wyprawy. No <clears throat> to już y, za dwa tygodnie, no nawet chyba niecałe. Y, no jeszcze dwa tygodnie gdzieś tam y, wychodzi czasu. Y, pewnie już się domyślicie po obejrzeniu tego filmiku, dokąd jadę. Zresztą po jednym szorcie też ktoś się domyślił, nawet do jakiego miasta. <clears throat> Także tak. E, musicie, mordy, subskrybować kanał, e, bo inaczej ja się tak zapasę w domu, e, że się już nigdzie nie ruszę.
jedna minuta i dwadzieścia jeden sekund. Liczba osób, które teraz oglądają. Jedno. Liczba osób, którym podoba się transmisja.
Cześć, pozdrawiam cię.
zero. Zakończ przycisk. Witamy na czacie na żywo.
O, tu nikt nie ma.
Przełącz kamerę przycisk.
Nikt nie ma, nikogo nie ma. Nie być nikogo. E, morda się tak, tak się normalnie za, zapasę, że wiecie, że już kurna się nie ruszę. Ale co tam dzisiaj se pójdę, kurna, kupię chipsy, jakiś napój. Czy nie powinienem chipsów żreć? No, musicie po prostu wybić mnie na YouTube, żeby ta zbrzutka, zbrzutka kurna. Co ja mam z tą wymową? Żeby ta zrzutka zabanglała, bo tam jeżeli widzowie tego nie zrobią, to nikt tam nie pomoże. E, także tam <clears throat> shorty wrzucam. O! Czekaj! Mordy, oni tam też się zrzucają. Prawie jak na moją zrzutkę. E, tylko że ja dostałem tyle przez półtora roku, a oni mają tyle przez jeden dzień. E, co ja miałem mówić? E, myślę właśnie, kurde, jak wybijecie mnie na YouTubie, to ta zrzutka szybciej pójdzie. Tam czasami tych shortów nawrzucam dla zasięgu, ale oglądajcie naprawdę tam filmy w playlistach. Niewidomy i technika, niewidomy w wielkim mieście, to o majsterkowaniu, o tym, jak sam podróżuję z kamerą <coughs> przez świat, sorry.
To są e, filmy z muzeów, tam z miasta i jakieś tam takie rzeczy. E, vlogasy niewidasy. A to tam takie opowiadam historyjki ze szkoły, e, z życia jakiegoś tam. Mm, później co tam jest, jest ciekawego z filmów. E, bardzo dużo jest starych filmów. Teraz patrzę, kilka tam starych filmów się też wyświetliło. Jeszcze jak nie miałem wprawy, ani w mon- nie montowałem filmów, ani w nagrywaniu. E, jakie tam jeszcze playlisty są? O, wypady rowerowe. To jest ogólnie o moich wycieczkach tandemem. Dobry wieczór. O moich wypadach tandemem. Zejdę. O. Co to za autko? A to Łada, albo ten, albo Moskwi czterysta dwadzieścia.
Działania na czacie osiemnasta dwadzieścia osiem Chris Rotolc siema Karol, co tam u ciebie?
Bida stara, nic nie ma. E, siedzę w domu, czekam na wyjazd. Powolusz tam sobie przygotowuję rzeczy. Teraz buty sobie kupiłem na wyjazd. Jest filmik z unboxingu butów. E, bo na wyjazd potrzebuję dobrych butów.
Działania na czacie osiemnasta trzydzieści Patryk. Patryk siema siema.
Cześć.
Przełącz kamerę przycisk. Działania na czacie osiemnasta trzydzieści Patryk. Patryk siema siema.
I co tam? Trochę się zawsze pieniędzy odłoży z renty. E, no w tym roku powiedziałem, że sam pojeżdżę gdzieś tam jeszcze pośmigam. Będzie trzeba tą zrzutkę przedłużyć, bo była raz przedłużana. No po, po roku to tam zaczęło tam jakoś ruszyć. Teraz znowu miejsce stoi. E, zostało chyba osiemdziesiąt pięć dni do końca. I tyle. E, <clears throat> myślę, że jakby było już pięćdziesiąt procent na zrzutce, e, to bym mógł już zacząć e, przygotowania w ogóle do tego przedsięwzięcia, bo to nie jest takie tam, jak ktoś tu sobie myśli, o pojechać tam gdzieś, później znowu zrzutkę zakładać. Nie, jak ja chcę wyzwanie podjąć, to ja chcę podjąć wyzwanie. E, a nie, żeby na wycieczkę pojechać. Na wycieczkę to ja se jadę sam za dwa tygodnie. E, ale <clears throat> nie powiem wam, co będę robił, bo wtedy już nie będziecie w ogóle mojego kanału oglądać. Po prostu musicie zaglądać z ciekawości, co tam się dzieje. Filmy oczywiście, bo nie będę ze sobą laptopa brał, to filmy jak przyjadę, to zmontuję. A tam jakieś shorty, może jakiegoś live'a puszczę. E, ogólnie Mam, <coughs> kurde, sześć, kurna, sześć, pięć tysięcy sześćset, tam trzydzieści chyba osiem subów. E, dzisiaj mi chyba z siedem czy osiem przybyło subów. E, wczoraj tam chyba z dziesięć subów przybyło. A tak, ktoś tam się obrazi, to tak jak się obraziła na mnie jedna subskrybentka, bo na Dudę powiedziałem, bo no co, powiedziałem, bo podpisał z tymi rzutkami. Tylko myślę, że oni sobie to darują, przynajmniej przed wyborami, bo wtedy nikt na nich nie będzie głosował. Ja też nie będę na nich głosował. Na N S D A P zagłosuję. Nie no, chyba tej partii już jeszcze nie ma, ale jest partia w Niemczech, S P D. E, czyli to tak samo jak pedały te zatrzaskowe S P D do e, N T B się używa, bo do szosy są troszeczkę inne, <clears throat> no ale ja w soszu, szuchą, szoszą, szaszaszet, ja w so... <clears throat> taki higlak. Ja w szosie, w Cannondale'u mam też właśnie S P D pedały. Z tego względu, że blokami się tak nie wali, bo w S P D są bardziej ukryte te bloki, można gdzieś w tych butach pójść, jak zejdziecie z roweru.
Działania na czacie osiemnasta trzydzieści jeden Chris Rotolc, gdzie się wybierasz? Nie widziałem tego filmiku z butami, muszę nadrobić.
No to właśnie on o osiemnastej poszedł, to musisz tam go poszukać, tego filmiku, to będziesz wiedział, gdzie pojechałem.
Działania na czacie osiemnasta trzydzieści dwa jasne błonia się ma ziom.
Cześć, cześć.
Przełącz kamerę przycisk. Działania na czacie osiemnasta trzydzieści dwa jasne błonia się ma ziom.
I co tam? Ja właściwie tak wyszłem do sklepu. Nie myślałem, że będę live'a prowadził, ale telefon wziąłem, bo yy, będę telefonem płacił. Yy, ale właśnie to jest ciekawa rzecz, że zegarkiem, ale nie wszystkie terminale właśnie chcą z zegarkiem, że można zapłacić. Telefonem wszędzie idzie, na, na, na każdym terminale, a z zegarkiem nie. I to myślałem, że powyżej kwoty tam stu złotych, bo trzeba PIN wpisywać. Bo w telefonie to odcisk palca dajecie, ale w zegarku nawet nieraz tam dwadzieścia złotych nie mogłem zapłacić. Pisało, że karta nieobsługiwana czy coś tam. Nie wiem, na czym to polega. No a dzisiaj sobie zjadłem w ogóle kanapki ze smalcykiem. Zrobiłem smalec, no troszeczkę mi się przypalił, jak topiłem, bo wyłączyłem skwarek, nie wybrałem się skwarki trochę przy... ale no gorzki nie jest aż taki. E, ale ja zrobiłem znowu tak smalec, jak kiedyś robiłem. Żurawinę. E, akurat to mam taką małą tarkę sprytną, to starłem żurawinę, ale można ją rozgnieść. To mój pomysł był.
Z żurawiną, czosnkiem, trochę wegety i pieprz. I taką sobie zrobiłem potrawę, smalec taki. A i czosnek, nie wiem, czy mówiłem o czosnku. Kurde, drzewo. A to jak, się, jak idzie się z kamerą albo z telefonem w jednym ręku, to można pobłądzić. Śmietnik. Ale to Stop Ham tym, tym razem nie wystawił, to ktoś inny. E, nie wiem, po co ja tu tak przeszedłem wcześniej, ale no dobra, cóż.
Przełącz kamerę przycisk. Działania na czacie osiemnasta trzydzieści dwa jasne błonia się ma ziom.
Także musicie sobie pooglądać tam filmy, zobaczyć ogólnie. Zobaczymy, czy tytuł mi coś da. Zaraz mnie to kurde przyjdą pobić. Mafia normalnie za tytuł. E, czy tytuł za zasięgi wzrosną, ale to chyba nie ma znaczenia. E, słyszycie to? Co, ciekawo, co tu tak gdacze. Czekajcie. Nie wiem, to tak słychać, coś tam jest, ale jakieś zwierzęta, ale nie wiem, co tam jest. E, kurde, nie mam dzisiaj gadki. Ale obejrzyjcie sobie filmik, mówię, tego ostatniego filma, to się domyślicie, gdzie już jadę. Ogólnie <clears throat> buty se kupiłem na wyjazd, ale to było tak, że po Olsztynie chodziłem e, za butami i znalazłem e, Elbrusa. No ale te Elbrusy miały zaciąganą sznurówkę, nie wiem, jak tam by się w nich chodziło, no ale mi się one podobały, te Elbrusy, czterysta coś złotych. Bo buty ja jak kupiłem, tamte miałem Magnuma, to kolega mówił, że ja je kupiłem w dwa tysiące piętnastym roku yy, w tym, yy, w Warszawie na Złotej, tam w B pięćdziesiąt dwa jeszcze, nie wiem, czy ten sklep w ogóle istnieje jeszcze. Teraz sobie kupiłem buty, mam nadzieję, że mi długo posłużą. Yy, nie wiem jakiej firmy, nie pamiętam, ale to są jakieś firmy, co <coughs> robią te narciarskie wszystkie przyrządy. Jakiś tam szpej narciarski.
Przełącz kamerę przy. Działania na czacie osiemnasta trzydzieści dwa jasne błonia się ma ziom.
A w ogóle mnie ktoś ogląda, czy tak sam do siebie gadam?
Ten film nie jest oznaczony jako przeznaczony dla dzieci. Wstecz przycisk. Wybierz odbiorców. Opcje przycisk. Filtry przycisk. Opcje czatu. Przełącz kamerę. Działania na czacie osiemnasta trzydzieści dwa jasne błonia się ma ziom. Przełącz kamerę. Opcje. Filtry. Opcje. Wybierz odbiór. Wstecz przycisk. Ten film nie jest oznaczony. Ustawione przez ciebie. Czym są treści? Przeznaczony dla. Więcej. In, nieprzeznaczony dla. Przycisk ograniczenie wiekowe. Za. Na żywo. jedenaście minut i pięćdziesiąt cztery sekundy.
A,
Liczba osób, które teraz oglądają cztery. Liczba osób, którym podoba się transmisja trzy.
a pozdrawiam was.
Cztery osoby. No ale na szorcie miałem dzisiaj zasięg. <laughs> Tysiąc złotych, ale mordy mi się kurwa szęśniły. Ja pierniczę. To ja taki byłem przelękniony. A, a propos z tym, z tym, yy, co ja tego, no to ja do nich dzwoniłem, bo chciałem się zgłosić do programu, bo się dowiedziałem, że można się zgłosić. No ale oni powiedzieli ogólnie, że to nie jest dla niewidomych program, że nie mogę i zaproponowali mi, e, zaproponowali mi program <clears throat> e, na D D, D D T V czy coś takiego tam, e, Dwa serca. Ja to kiedyś patrzyłem. Mówię gościowi, że ja chciałem w tamtym programie wystąpić, bo bym sobie poszukał jakiejś pełnosprawnej osoby, widzącej dziewczyny. A on mówi, że to niemożliwe, że to nie jest program dla niewidomych i tak dalej. No ale mi się wydaje, że on trochę był upośledzony, ten co ze mną gadał. On taką wiocho zalatywał. Poślim, weźniem i później niby tam zapisał tego, a później mi mówi, że jeszcze do niego zadzwonię. Ja dzwoniłem do niego z kilkadziesiąt razy, to albo się rozłączał, albo był poza zasięgiem, albo odrzucał połączenia. O, może go COVID zeżarł, bo to było w czasach kowida. O, coś zabanglało. E, roszczenia dotyczące praw autorskich. Dlaczego ja nadaję na tego? E, na, nadaję na naszego dzielnicowego, a dzielnicowy to nie moja wina, że on mi się przyśnił, tylko jego. Nie, ale mi się wydaje, że on by mi komputera nie zabrał, bo on się ogólnie boi myszy. Ciekawe, co to za pies, co się myszy boi. Zobaczcie, mordy, tu zamek gdzieś jest. Ten ryński. No dobra, mordeczki. Nie będę tam nikomu dupy zawracał. Tak sobie wyszłem do sklepu. Eee, idę do Lewiatana. Trochę mi ręka ścierpła od telefonu. Także patrzcie na mój kanał, może coś tam będzie się ciekawego działo. Jeżeli będziecie subskrybowali kanał, będziecie gdzieś tam to promować, udostępniać, to wiadomo, że nie będzie by... Junak pojechał chyba z Ełka. To wiadomo, że nie będzie byle gówna na kanale, bo wtedy będę się przykładał do kanału. Ja teraz go robię to dla zasięgu, żeby tam ten kanał jakoś wypromować. E, natomiast jak e, to by ruszyło, by było ileś tam dziesiąt tysięcy subskrybentów, to myślę, że ta zrzutka by się też uwinęła i mógł zrealizować marzenie życia. No tam dzisiaj spojrzałem, osiemdziesiąt pięć dni do końca, to będzie przedłużone, bo wiem, że to będzie trzeba zbierać jeszcze ze sto pięćdziesiąt lat albo z dwieście. Eee, to będzie przedłużone, jest dziewięć chyba dwieście <clears throat> na zrzutce. Ale mordy, zobaczcie jak to jest. Ja mam kurwa włosy, brodę dla zrzutki zapuściłem. Muszę ją zgolić, bo mnie ona denerwuje, ta broda. I dla Darii, znaczy nie, dobra, nic nie mówiłem. Eee, muszę zgolić co brodę sobie. O, tam jest wjazd do zamku.
Ale zobaczcie, jak to jest. Ja mam włosy, a jakiś łysy ma milion subskrybentów. Musimy go przebić, mordy. O, teraz se Chrisa oglądałem. Ja lubię tego Chrisa pooglądać, ale kiedyś do niego dzwoniłem, to gdzie tam z nim nawet pogadać nie idzie. E, e, doktor Chris. Tam już ponad czterysta tysięcy subów ma. E, ja ogólnie e, lubię takie mechaniczne rzeczy, bo mnie interesowała mechanika. Teraz oglądałem ten silnik, co tam sobie kupił. Jakiś z traktorem jednocześnie, bo miał silnik, nie wiem, to jakiś wojskowy silnik, rozbierał go tam.
Zakończ przycisk. Liczba osób, które teraz oglądają dwa. Liczba osób, którym podoba się transmisja trzy.
O. No dobra, mordeczki. Ja nie będę wam tu dupy zawracał, yy, bo dzisiaj jest piątek, to pewnie nie jeden się nafutruje. Yy, ale nie, nie, nie będę kupował piwa. Kupię sobie jakiś napój i może chipsy. Chociaż nie powinienem tego gówna żreć, bo tego się tylko gruby robię. A mało ruchu mam. O, mordeczki, jeszcze tam takie są filmy, ten ze strzelnicy możecie sobie pooglądać. Yy, yy, tam udostępniłem ostatnio, jak ktoś mnie woził na kładzie, jakiś jeździłem tam kładem, prowadziłem kłada, o majsterkowaniu jest sporo. No nie wiem, może te stare filmy zaczną się YouTube promować, bo patrzę, że niektóre te stare filmy, tak jak ten short yy, z Kebaba Marsimo, tam coś opowiadałem, to on cały czas się tam wyświetla. Dobra, cześć mordy, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. I pamiętajcie, jakoś tam pomyślcie o wypropagowaniu, kurna. Musicie tak zrobić jak nasz premier. Trzeba zamknąć, żeby znowu otworzyć. Nie wiem, żebyście kurwa wypromowali jakiś ten kanał, nie wiem, gdzieś tam może ktoś ma jakiś pomysł, żeby zwiększyć zasięg. Tylko sensowny, sensowny, gdzieś tam poudostępniać, a nie tak jak ktoś tu proponuje, żebym wziął pieniądze ze zrzutki, myślał, że może z nim pojadę, czy coś tam na wschód, już mi takie propozycje kiedyś tam, nie wiem, że on ze mną już tam jeden się wybiera, ale ja mam jakiś określony cel, ja nie będę takich rzeczy robił, że tam ktoś sobie myśli, że na wycieczkę pojadę, jakieś tam mi nawet podsyłali już e, takie tam typowo e, wycieczki tam z jakichś biur podróży. Nie, no jak ja powiedziałem, że ja chcę z jakiś tam wyzwanie podjąć i objechać świat, czy tam Europę, czy coś, to nie, że pojechać na wycieczkę, bo na wycieczkę to ja jadę sam za dwa tygodnie, tak jak byłem samo w Szczecinie, kiedyś byłem w Krakowie, w Łodzi, <clears throat> macie tam moje filmy, tam na miejscu też <clears throat> będę miał przez dwa dni kogoś, że tam yy, ze mną coś ogarnie, nie powiem wam na razie co, a w dwa dni będę sam, czyli prawdopodobnie pierwszy i ostatni dzień będę sam, se pójdę na krup... O, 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 dobra, bym się wydał. E, nieważne gdzie pójdę, ale filmik te, z tego też mam nadzieję, że będzie. E, tylko że ja nie lubię zapowiadać coś, co się może nie udać, e, także Zaglądajcie na kanał, jak coś się będzie działo, to będzie na pewno w shortach. Później jak dojadę do domu, jak coś tam zmontuję, to będzie też na kanale. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia. Idę mordy. Nie będę wam tu pierniczył, zobaczcie jeszcze. Kawałek rynu. Trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.
Czy na pewno chcesz przerwać? OK przycisk.